Witajcie widzowie w kolejnym odcinku Wojskowych Newsów. Zapraszam do przeglądu informacji ze świata zbrojeniówki. Dzisiaj pogadamy między innymi o Rumunii, która ma zamiar zakupić nowe czołgi, a wśród nich mogą być Leopardy dwa A osiem, o których wcześniej nie było mowy. Będzie też o naszym zachodnim sąsiedzie, który do końca przyszłego roku ma wydać ponad osiemdziesiąt miliardów euro wyłącznie na nowe zakupy wojskowe. Na liście są między innymi nowe okręty, pociski manewrujące czy Eurofightery. Opowiemy sobie też o Indiach, które są podobno zachwycone systemami S czterysta i chcą kolejne zestawy. Z czego wynika ten entuzjazm? O tym i nie tylko o tym właśnie dziś. Zapraszam jeszcze do subskrybowania kanału, dziękuję wspierającym i zacznijmy wojskowe newsy. Ukraińcy mają nowy, potężny dron morski. To właśnie drony pozwoliły Ukrainie zniwelować przewagę rosyjskiej floty czarnomorskiej, która na początku konfliktu bardzo zagrażała naszemu sąsiadowi. Do tej pory mówiło się w tym kontekście głównie o dronach nawodnych, ale rozpoczęto rozwój także wersji podwodnych. Tu choćby można wspomnieć o serii T L K. Najpierw zaprezentowano T L K sto pięćdziesiąt. To mały dron o długości dwa i pół metra. Wersją rozwojową jest T L K czterysta o długości do sześciu metrów, zasięgu do tysiąca dwustu kilometrów i możliwości przenoszenia głowicy o masie pięciuset kilogramów. W ostatnich dniach natomiast zaprezentowano największego przedstawiciela tego typu w postaci Toloki tysiąc. Ma ona aż dwanaście metrów długości, a zasięg wynosi około dwóch tysięcy kilometrów. Może operować na głębokości od trzydziestu do trzystu metrów. Jej głównym zadaniem jest eliminacja stacjonarnych celów morskich, ale może służyć także do transportu sprzętu do pięciu ton. Innym plusem tego uzbrojenia jest to, że może pozostać w trybie czuwania nawet do trzech miesięcy, a w przypadku wykrycia celu podjąć działanie. Pomagają w tym zamontowane w dronie sonary, kamery termowizyjne i dwuzakresowa głowica samonaprowadzająca. Z kolei czas operowania bojowego może wynieść do sześćdziesięciu dni. Szacowany koszt jednego egzemplarza to około dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Produkt ma być na tyle dojrzały, że jest gotowy do produkcji seryjnej. Wydaje się, że celem Ukrainy, do którego zrealizowania może zostać wykorzystana Toloka, jest oczywiście zniszczenie mostu krymskiego. Kijów próbuje to zrobić już od wielu miesięcy, ale Rosjanie wyjątkowo solidnie go ochraniają. Toloka przy takiej masie głowicy, dochodzącej do pięciu ton, mogłaby co najmniej solidnie uszkodzić podporę mostu. Natomiast oczywiście najpierw trzeba się przedrzeć przez rosyjską obronę. Ukraina dostała system Patriot z Bliskiego Wschodu. Jak widać, naszego wschodniego sąsiada w kwestii dostaw systemu Patriot wspiera nie tylko Europa czy Stany Zjednoczone, ale także kraje położone we wschodniej części Morza Śródziemnego. Oficjalnie kilka dni temu przyznał to prezydent Ukrainy, że Patriot z tego państwa już od kilku tygodni operuje w jego kraju. Wiadomo, że Kijów już od wielu miesięcy zabiegał o takie wsparcie w Tel Awiwie, ale go nie uzyskiwał.
Wiadome państwo chciało zachować w miarę dobre relacje z Rosją, więc transfer takiego uzbrojenia do Europy mogłoby skutecznie te relacje co najmniej ochłodzić. Widać jednak zabiegi Amerykanów okazały się na tyle owocne, że jednak tę decyzję zmieniono. Prawdopodobnie mówimy o elementach Patriotów wycofanych z użycia w zeszłym roku. Jak się okazuje, państwo z Bliskiego Wschodu przekazało nie tylko wyrzutnie czy radary, ale i amunicję. Niedawno bowiem odbył się tajemniczy lot z Tel Awiwu do Lipska w Niemczech. Chodzi o lot A N sto dwadzieścia cztery, który według ukraińskiej prasy miał mieć na swoim pokładzie pociski P A K dwa, prawdopodobnie w wersji G M T. Jest to całkiem zaawansowane uzbrojenie. Nie jest to może poziom P A K trzy M S E, ale ma przyzwoite możliwości. Zasięg to około stu sześćdziesięciu kilometrów, a pocisk może eliminować nie tylko samoloty, ale i pociski balistyczne. Nasz kraj także zamierza pozyskać ten wariant. Mowa nawet o blisko ośmiuset egzemplarzach, które miałyby się stać tańszym zamiennikiem P A K trzy M S E do eliminacji mniej zaawansowanych celów. Na Ukrainie obecnie operuje prawdopodobnie około dziesięciu zestawów Patriot. Do końca roku liczba ta ma się zwiększyć o co najmniej dwa kolejne zestawy. Japońskie F piętnaście w Europie, ale już ich nie ma. W ostatnich dniach mieliśmy historyczną wizytę japońskich samolotów F piętnaście na Starym Kontynencie. Była to pierwsza taka misja. Do Europy przyleciały cztery myśliwce, a do tego dwa samoloty transportowe Kawasaki C dwa, a także latające tankowce K C czterdzieści sześć A Pegasus oraz K C siedemset sześćdziesiąt siedem J. Japońskie orły kooperowały na lotniskach w Wielkiej Brytanii oraz Niemczech. To właśnie z wizyty u naszego zachodniego sąsiada pochodzi to zdjęcie, które stało się ostatnio wyjątkowo popularne. Na pokładzie A czterysta M Atlas widzicie szefa niemieckich oraz japońskich sił powietrznych. Chyba się domyślacie, który jest który. W tle natomiast widać dwa F piętnaście J oraz Eurofightery. Misję Japończyków trzeba traktować jednak bardziej symbolicznie, bo myśliwce z kraju kwitnącej wiśni nie brały udziału stricte w żadnych manewrach. Natomiast operacja na pewno była wyzwaniem logistycznym, o czym świadczą dodatkowe samoloty tankowania oraz transportowce. Do tego cały personel liczył około stu osiemdziesięciu osób. Pokazuje ona też, że Japonia jest w stanie wesprzeć swoich sojuszników, w którym ostatnio wyjątkowo dobrym staje się Wielka Brytania. Jest to spowodowane między innymi wspólnym opracowaniem samolotu szóstej generacji w ramach programu G C A P. Z kolei brytyjskie F trzydzieści pięć B kilka tygodni temu operowały z japońskiego mini-lotniskowca Kaga. Japończycy kilka dni temu zakończyli już misję i powrócili do swojej macierzystej bazy. F piętnaście J to japońska wersja amerykańskiego F piętnaście. Była ona produkowana na licencji przez Mitsubishi Heavy Industries. Łącznie zbudowano ponad dwieście samolotów, które pod względem możliwości czy wyposażenia są bardzo zbliżone do swoich amerykańskich odpowiedników. Jedną z różnic jest możliwość używania japońskiego uzbrojenia. Część z maszyn przejdzie modernizację, która pod względem możliwości zbliży je do najnowszego wariantu E X, który może nabyć także nasz kraj. W ramach niej między innymi zostanie wymieniony radar, system walki elektronicznej, a także będzie można użyć nowego typu uzbrojenia, jak JASSM E R.
Wielka Brytania z nowym okrętem podwodnym i nie tylko. Ważne wydarzenie miało miejsce kilka dni temu dla brytyjskiej marynarki wojennej. Do służby bowiem wszedł kolejny okręt podwodny klasy Astute, czyli H M S Agamemnon. W uroczystości wziął udział obecny król Wielkiej Brytanii Karol trzeci. Jest to już szósta jednostka tego typu, których docelowo ma być siedem. Obecnie Agamemnon kontynuuje przygotowania do opuszczenia stoczni, a następnie uda się do swojego macierzystego portu. Klasa Astute to okręty podwodne o napędzie jądrowym. Długość jednostki to dziewięćdziesiąt siedem metrów, a szerokość przekracza jedenaście metrów. Okręty będą wyposażone w różnego typu uzbrojenie, które pozwala na rażenie celów podwodnych, nawodnych, jak i obiektów lądowych. Są więc tu ciężkie torpedy Spearfish, przeciwokrętowe harpuny oraz pociski manewrujące Tomahawk. Posiadanie z kolei napędu jądrowego powoduje, że okręt ma w zasadzie nieograniczony zasięg. Natomiast oczywiście są tu ograniczenia w postaci zapasów dla załogi, czy ich wytrzymałości fizycznej oraz psychicznej. Astute może osiągnąć prędkość blisko trzydziestu węzłów. Pod wodą okręt wypiera ponad siedem tysięcy ton. Natomiast oprócz przyjęcia do służby H M S Agamemnon miało miejsce także inne wydarzenie, a mianowicie początek budowy ostatniego strategicznego okrętu podwodnego klasy Dreadnought. Jednostka będzie nosić imię króla Grzegorza szóstego. Łącznie Londyn będzie miał do dyspozycji cztery jednostki tego typu, które znajdują się w różnej fazie budowy i początek wchodzenia do służby planowany jest na pierwszą połowę przyszłej dekady. Będą to okręty o potężnych możliwościach. Wyporność to około siedemnaście tysięcy ton, a długość kadłuba to ponad sto pięćdziesiąt metrów. Dreadnought zatem będzie ponad półtora razy większy od klasy Astute. Takie rozmiary są spowodowane zadaniami okrętu, gdyż będzie on nosicielem do dwunastu międzykontynentalnych pocisków balistycznych U G M sto trzydzieści trzy Trident dwa T pięć. Ich zasięg to nawet jedenaście tysięcy kilometrów i mogą przenosić do czternastu głowic typu MIRV o skalowanej mocy. W ramach samoobrony będzie miał do dyspozycji ciężkie torpedy typu Spearfish. Załogę będzie stanowić sto trzydzieści osób. Nowe, strategiczne okręty podwodne zastąpią obecnie używane jednostki typu Vanguard, które są nieco mniejszymi okrętami. S czterysta to jednak topowy system. Ukraina pokazała, że słynny rosyjski system S czterysta nie do końca radzi sobie ze wszystkimi zagrożeniami. Mam na myśli na przykład eliminację pocisków G M R S używanych wraz z HIMARSami czy M dwieście siedemdziesiąt. Indie natomiast sądzą zupełnie co innego, wszystko dzięki operacji Sindoor. Wtedy to Hindusi toczyli krótkotrwałe walki z sąsiednim Pakistanem. Do obrony swojego terytorium użyto między innymi systemu S czterysta, który miał okazać się bardzo skuteczny. Podobno za jego pomocą udało się zniszczyć aż pięć myśliwców wroga, a także samolot wczesnego ostrzegania i kontroli, i to z odległości aż trzystu kilometrów. Podobno S czterysta miał ochronić kilkanaście indyjskich miast przed kontratakami Pakistanu, który w tym celu wykorzystał między innymi drony. New Delhi w związku z tymi wydarzeniami chce dokupić kolejne systemy, choć nie wszystkie jeszcze zostały dostarczone na bazie umowy z dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy to kupiono pięć pułków za blisko pięć i pół miliarda dolarów. Zakończenie dostaw ma nastąpić do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, choć z racji działań na Ukrainie i regularnego niszczenia elementów S czterysta, Nie jest to takie pewne. Indie podobno są też zainteresowane zakupieniem wersji rozwojowej S czterysta, czyli S pięćset Prometeusz. System, przynajmniej na papierze, ma zdecydowanie większe możliwości. Ma móc eliminować między innymi pociski hipersoniczne czy międzykontynentalne pociski balistyczne na maksymalnym pułapie dwustu kilometrów oraz na dystansie sześciuset kilometrów. Tu New Delhi chce oczywiście uzyskać także duży pakiet przemysłowy z możliwością produkcji przynajmniej części elementów w lokalnych firmach. Problemy są tu jednak co najmniej dwa. Rosja dopiero wprowadza do służby S pięćset i z powodu obciążenia trwającym konfliktem niespecjalnie ma zasoby do zwiększenia jego produkcji, a to, co uda się wypuścić z fabryk, trafia przede wszystkim do wojsk rosyjskich. Drugi to U S A, które niechętnie patrzą na zakupy New Delhi w Moskwie i może to się zakończyć wprowadzeniem sankcji. Może, ale nie musi, bo jak pewnie się orientujecie, Waszyngton często pozwala Indiom na więcej, nie chcąc zrażać do siebie tego kraju, bo sam prowadzi z nimi interesy. Przypominam, że kolejnym dużym projektem, który niedługo może wystartować, to zakup Su pięćdziesiąt siedem i rozpoczęcie jego produkcji w Indiach. Negocjacje w tej sprawie już trwają. Co do oceny S czterysta, to mimo wszystko bym aż takim entuzjastą nie był. Pakistan jednak nie używa samolotów z najwyższej półki i tu mam na myśli te o właściwościach stealth. S czterysta według mnie wcale tak dobrze z tymi maszynami sobie nie radzi, więc prawdziwym testem rosyjskich systemów obrony powietrznej będzie już na przykład J trzydzieści pięć, który niedługo ma służyć w tym kraju, a który jest zaliczany przez Chiny do samolotów piątej generacji. Zatem jest to konstrukcja dużo bardziej zaawansowana niż J dziesięć C. Co prawda dalej nie jest to półka zachodnich konstrukcji, ale wyzwanie już na pewno większe. Także jeśli ktoś się przejął tą wiadomością, to zalecam spokój, aczkolwiek oczywiście S czterysta nie można lekceważyć. Niemcy wydadzą na zbrojenia osiemdziesiąt trzy miliardy euro do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Teraz czas na informację, która nie ucieszy przeciwników zbrojenia naszych zachodnich sąsiadów. Ujawniono bowiem dokumenty, które wskazują, że Berlin do końca przyszłego roku wyda aż osiemdziesiąt trzy miliardy euro na nowe umowy zakupowe. Ma ich być ponad sto pięćdziesiąt, których wartość przekracza minimum dwadzieścia pięć milionów euro. To, co zwraca największą uwagę, to fakt, że na tej liście jest bardzo niewiele amerykańskiego sprzętu. Wartość takich zakupów wyniesie około sześciu miliardów euro, z czego najwięcej pochłonie zakup systemów Patriot wraz z amunicją. Reszta zostanie zainwestowana przede wszystkim w niemiecki przemysł. Zatem, co jest na liście? Jest to przede wszystkim zakup nowych fregat rakietowych typu F sto dwadzieścia siedem. Ten kontrakt będzie zdecydowanie najwięcej kosztował, bo aż ponad dwadzieścia pięć miliardów euro. Mają zostać pozyskane także kolejne Eurofightery. Prawdopodobnie chodzi o te przygotowane do walki elektronicznej. Na wyposażeniu mają posiadać między innymi pociski A G M osiemdziesiąt osiem E. Kupione mają zostać także kolejne pociski manewrujące Taurus w zmodernizowanej wersji Neo o jeszcze większym zasięgu czy skuteczniejszym radzeniu sobie z systemami walki elektronicznej. Na liście są także boksery, ale nie wiadomo w jakiej wersji. Ostatnio mówiło się bowiem o ich hybrydyzacji z B W P Puma. To znaczy wieża R T C trzydzieści, która została opracowana dla bojowych wozów piechoty, miałaby trafić właśnie na boksery. Lista nie jest jeszcze zamknięta i mogą na nią trafić kolejne punkty.
Natomiast wydatki zakupowe za ponad osiemdziesiąt miliardów euro do realizacji w niespełna rok na pewno robią wrażenie, szczególnie, że Berlin kupuje przede wszystkim u siebie. No ale przy tak rozwiniętym przemyśle dysponującym wieloma unikatowymi technologiami jest to możliwe i jak najbardziej logiczne. Rumunia kupi Leopardy dwa A osiem, ma także problemy z piraniami. O czołgach widzowie za chwilę, ale najpierw zacznijmy od lokalnych kołowych transporterów opancerzonych Pirania pięć. Rumuni mają ich na razie zakupionych dwieście dwadzieścia siedem sztuk. Sam program ma swoje problemy i zalicza spore opóźnienie. Producent, czyli G D L S, w związku z tym dostał już kary umowne w wysokości kilku milionów euro. No ale mimo wszystko Bukareszt chciał rozszerzyć zamówienie o kolejne sto pięćdziesiąt pojazdów. Do umowy było już bardzo blisko, a tymczasem rumuńska armia miała zablokować kolejny kontrakt. Powód? Nieprawidłowości w odbieranych wozach. Chociaż nie jest jasne, o co dokładnie chodzi. Nie ma żadnego oficjalnego dokumentu, gdzie są opisane dokładne problemy Piranii, więc pozostajemy w fazie domysłów. Sytuacja wywołała spory ferment w kraju, gdyż kontrakt jest ważny choćby dla bukaresztańskich zakładów mechanicznych, gdzie odbywa się montaż większości pojazdów, a dla których ten kontrakt jest szczególnie istotny dla podtrzymania działalności. Jak to się skończy? Na razie nie wiadomo, a jeśli sytuacja się zmieni, to na pewno Was o tym poinformuję. Tymczasem przejdźmy do czołgów, bo tu robi się coraz ciekawiej. Mianowicie, jak wiemy, Rumunia kupiła pięćdziesiąt cztery najnowsze Abramsy wraz ze sprzętem towarzyszącym. Koszt tego programu wyniesie nieco ponad czterysta pięćdziesiąt milionów dolarów, a dostawy mają zostać zrealizowane do końca dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Wtedy to ma ruszyć druga faza programu pozyskania kolejnych dwustu szesnastu maszyn wraz z pojazdami dodatkowymi, jak mosty towarzyszące, wozy zabezpieczenia technicznego i tak dalej. Bukareszt planuje tu wydać około sześć i pół miliarda euro. Do tej pory uważano, że faworytem jest tu zakup koreańskich czołgów K dwa. Oba przemysły bowiem coraz ściślej ze sobą współpracują, a Rumuni dokonują już zakupów na Półwyspie Koreańskim, jak choćby haubic K dziewięć. Aczkolwiek tu pozyskanie K dwa miałoby dotyczyć najnowszej wersji E X, która jest podobna do polskiego K dwa P L, czyli będzie tu między innymi system ochrony aktywnej czy zdalny moduł uzbrojenia. Natomiast na horyzoncie pojawił się Leopard dwa A osiem. Głównie dlatego, że na jego zakup można byłoby wykorzystać środki z programu pożyczkowego Komisji Europejskiej o nazwie SAFE, z którego nasz kraj pozyska ponad czterdzieści miliardów euro. Sugeruje się także kontynuowanie zakupów Abramsów, ale w to szczerze wątpię. Dla Bukaresztu bowiem kluczowa jest współpraca przemysłowa, transfer technologii produkcji elementów pojazdu czy montaż czołgów u siebie, przynajmniej z części zamówienia. Amerykanie przy kontrakcie liczącym nieco ponad dwieście sztuk takich warunków moim zdaniem nie dadzą. Natomiast dla Rumunii sam fakt mówienia, że w rywalizacji pojawił się Leopard dwa jest dużym plusem, bo wtedy Koreańczycy, chcąc zdobyć kolejny rynek dla swojego czołgu, dadzą po prostu więcej. W ostatnich latach mieliśmy już rywalizację czołgu K dwa oraz Leoparda dwa. Chodzi o norweski przetarg, który ostatecznie wygrał niemiecki K O T. Zakup nowych czołgów pozwoli zastąpić w Rumunii leciwe T R osiemdziesiąt pięć, które są rumuńską modernizacją T pięćdziesiąt pięć.
No i drodzy widzowie, dobrnęliśmy do końca. Bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas. Zapraszam jak zawsze do sekcji komentarzy, gdzie pogadamy o dzisiejszych newsach. Trzymajcie się, miłego piątku i do następnego odcinka. Hej!